Bo ma takie możliwości. I mógł zaprosić, ale...
No i się pan na mnie obraził, ale gdybym pana zaprosił, to przecież pan by nie skorzystał.
Nie, w ogóle, ale... Liczy się gest. Liczy się gest.
No ale bez Salaha oni nie mieli szans tego wygrać.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Nie mieli szans wygrać 4-0, a wygrali.
Czy widział pan mecz? I zna pan wynik?
Widziałem. Co więcej, nie mogłem zasnąć potem.
A ja bym sobie jakoś z tym poradził.
Kiedy Barcelona będzie grała w finale Ligi Mistrzów? To nie wiem, za 2 tygodnie czy kiedyś? Jak mógł spytać może kibiców. Dziękuję bardzo.
Moim zdaniem z naciskiem na czy kiedyś.
Na pewno, na pewno niedługo.
Na pewno, tak, ale oczywiście pozdrawiamy serdecznie kibiców Barcelony. Myślę, że trudny wieczór za nimi.
No na pewno, bardzo, bardzo przykry, ale piękny kibiców z Liverpoolu.
Zdecydowanie.
Urywki. Urywki z kalendarza.
A zaświadcza o tym człowiek, który to wszystko widział. Filip Jaślar. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, a mój poranek najtrudniejszy, bo się pan Marcin na mnie obraził. No to ja gram. Wyjątkowo rozpocząłem od muzyki Beatlesów, bo to też zespół z Liverpoolu. Należy im się szacunek. Ponieważ w moich radiowych występach trudno się zorientować, co ma być żartem, a co jest ewentualnym żartem, sam się gubię, postanowiłem ułatwić Państwu odbiór, anonsując teoretycznie śmieszne fragmenty takim dżinglem. Uwaga, będzie śmieszne. Dzień dobry. Poproszę 2 cheeseburgery, frytki i małą kolę. <laughs> Proszę pana, ale to jest biblioteka. O, przepraszam, przepraszam. Poproszę 2 cheeseburgery, frytki i małą kolę. I tak szeptem rozpoczęliśmy obchody dzisiejszego święta, Dnia Bibliotekarza i Bibliotek. Wszystkim bibliotekarzom życzę radości i uśmiechu, spokoju chyba nie muszę Państwu życzyć. Przeglądałem ostatnio ranking najmniej stresujących zawodów. Byłem pewien, że praca w bibliotece jest absolutnym numerem 1. No bo co może nas tu zdenerwować? Oczytany, kulturalny petent? Dzień dobry. Chciałbym wypożyczyć jakąś nowość. A co konkretnie pana interesuje? No nie wiem. Jest już może czwarta część trylogii? No, Sienkiewicz jeszcze nie napisał, ale z sequeli mamy kontynuację Dziadów. Jak wyglądać młodo po 40.
O, tu widzę kilka pozycji o tańcu. Może coś bym dla żony wybrał. Maseraka nic nie ma, ale jest tango, Mrożka, walc pożegnalny Kundery i polonez, typowe usterki. Poproszę poloneza, chociaż to też dobre. Nad Niemenem. Historia polskiej muzyki. W Dniu Bibliotekarza nie zapominamy o pracownikach bibliotek muzycznych. Czy jest Bach w urtekście? Bach w urtekście jest tylko Wrońskiego albo Peters. To poproszę. I jeszcze Mozarta z Joachimem. Ot taki dialog z biblioteki, choćby na Okólniku. A pierwsza trójka najmniej stresujących zawodów to fryzjer, ale fryzjer ludzki, nie psi, audiolog, czy pan mnie słyszy? Prze? I profesor uniwersytecki. Komisja w składzie, jak pan widzi, postanowiła przyznać panu tytuł magistra. Gratuluję. Bibliotekarz znajduje się dopiero na 9. miejscu, a mnie zafrapowało miejsce 10. Operator wózka widłowego. Chyba pójdę się odstresować i zapraszam kibiców Barcelony.
Filip Jaślar, czołowe skrzypce.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy. Dzień dobry panu.
Patryk z Kwidzyna. Chciałem przede wszystkim oznajmić światu, że miałem okazję, niebywałą przyjemność być na koncercie grupy Mozarta w zeszłym tygodniu właśnie w Kwidzynie i ja wiedziałem, że oni bardzo dobrze grają. Ja wiedziałem, że to są fachowcy w swojej dziedzinie, ale to, że grają na instrumentach i grają w piłkę jednocześnie, nie miałem takiej świadomości. No, bardzo dziękuję, pozdrawiam całą grupę Mozarta i bardzo serdecznie dziękuję za możliwość dodzwonienia się do Państwa.
Naprawdę graliście w piłkę?
No gramy, gramy w piłkę i nawet pani z pierwszego rzędu rzucała do mnie piłkę na główkę. Ja główkowałem do pani.
Na główkę? Ze skrzypcami czołowymi?
Tak, ale nie, no tak się udało. A potem Bolek główką wiolonczeli główkował.
O, proszę pana. Oni potrafią grać i proszę państwa też grać na instrumentach. Oni potrafią nawet grać na instrumentach i oglądać piłkę nożną. A, zostawmy już to.